Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim <clears throat> kanale i zapraszam Was na y, drugą część haulu zakupowego. Tym razem nie będzie to haul y, spożywczy, tylko kosmetyczny. Także y, z, no, z kosmetyczny i też z takimi innymi rzeczami do domu. I y, tutaj mam w siatce zakupy z Rossmana i Pepco. I przechodzę do pokazywania. Zaczniemy może najpierw od... Yy, dobra, w Pepco za sześć złotych yy, kupiłam takie słomki. One są wielorazowego użytku, dodatkowo tutaj jest szczotka do yy, czyszczenia. Także naprawdę Wam je polecam. Są tanie, są jeszcze złote i czarne. I czarne, no i te srebrne. Kolejną rzeczą, tym razem już wszystko z... Jeszcze jedna rzecz z Pepco. Jest to taki zestaw pojemniczków na wakacje mniejszej pojemności. Mamy cztery buteleczki i trzy na kremy i dodatkowo taka e, kosmetyczka za osiem złotych. Tak się prezentuje. I z Pepco to będzie wszystko. I teraz y, pokażę Wam y, zakupy z Rossmana i zaczniemy od y, y, dwóch paczek Delightów. Jedne o zapachu maliny, o takie, a drugie mm, o zapachu tego kwiata. Bardzo fajny, ładny zapach. Jeszcze były jabłko i cynamon, wanilia i to wszystko. No i te dwa, co Wam pokazałam. Kolejną rzeczą <clears throat> jest to z Rossmana za z Rossmana za mm, dziesięć złotych takie etui na okulary zwykłe bądź takie korekcyjne jak ja mam, bądź przeciwsłoneczne. Skoro o okularach mowa, to tutaj za... A, jeszcze z Pepco. Za piętnaście złotych kupiłam sobie takie y, okulary przeciwsłoneczne, fajne. Są bardzo fajne, w niskiej cenie, także polecam.
Dalej z Rossmana, ponieważ prawdopodobnie niedługo wyjeżdżam, to takie wstępne zakupy na wyjazd, ale tak, tutaj mam i tutaj cen wam nie podam, bo nie mam, a paragonu nie wzięłam. E, tutaj mam takie sześć paczek chusteczek higienicznych. Dalej mam mm, taką pomadkę Lip Smacker do ust o smaku zapachu Fanty. Jeszcze jest y, Coca-Cola. Dalej mam y, tutaj małe opakowanie toniku pięćdziesiąt mililitrów. Dalej mam tutaj y, żel pod prysznic o owocowym zapachu z y, Isany. Bardzo Wam go polecam. Mam taki duży i jest świetny, więc jak zobaczyłam, że jest mały, to go kupiłam. Dalej chusteczki mokre. Dwie paczki o takim samym zapachu. I jeszcze tak, pasta do ust. Tak, chciała, postanowiłam ją wypróbować, bo słyszałam bardzo dobre opinie o niej. Tutaj z Joanny żel pod prysznic mango i papaja. Też jest bardzo fajny, też go używam na zmianę z Issaną. I ostatnią już rzeczą z Rossmana i zarazem w tym haulu. Widać tutaj więcej kosmetyków, ale dobra. Jest to pomadka ochronna do ust z Nivei. Tylko nie wiem, o jakim to zapachu. Że wam nie powiem. Jest bardzo fajna, polecam je, je wam. I to wszystko. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał po więcej i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!